Cześć, to druga część naszej podróży samochodem po Albanii. Jesteśmy tu na 2 tygodnie i w pierwszej części odwiedziliśmy Berat, który bardzo mnie zachwycił i końcowo dotarliśmy nad Riwierę Albańską do miasteczka Dhermi. Teraz kontynuujemy naszą podróż po wybrzeżu. Więc opuszczając Dhermi robimy jeszcze mały przystanek w sąsiednim miasteczku Vuno, które było równie malownicze, i zmierzamy do kurortowego miasta Ksamil. Po drodze do Ksamil zatrzymujemy się na obrzeżach miasta Himare, gdzie zwiedzamy starożytne miasto oraz ruiny zamku, a kolejno piękną zatokę Porto Palermo z możliwym do odwiedzenia zamkiem. Ale ja dużo bardziej niż zamkiem zachwycona byłam tą przepiękną, krystaliczną wodą. My nie byliśmy przygotowani, ale jest to doskonałe miejsce na kąpiel po kilkugodzinnej wycieczce. Więc kontynuujemy naszą podróż po Riwierze Albańskiej i zatrzymaliśmy się na 2 dni w Ksamil. Jest to takie bardzo kurortowe miasteczko i szczerze mówiąc nie bardzo nam się to tutaj podoba. Jeśli chodzi o miasto, jest bardzo brzydkie. Ciągle tutaj budują, więc wydaje się, że ta turystyka się wciąż tutaj rozwija. Ale ogólnie jeśli chodzi o miasteczka kurortowe w Albanii, to żadne nas nie zachwyciło. Przejechaliśmy samochodem przez kilka i w sumie nic takiego ciekawego nie było, więc Ksamil to nie jest żaden wyjątek. Ale jeśli miałabym porównywać morze, to wydaje mi się, że tutaj jest jedno z ładniejszych mórz, ładniejszych wód, bardziej takich niebieskich, krystalicznych. Także jeśli miałabym porównywać morze, myślę, że Ksamil naprawdę tutaj jest jedno z topowych miejscowości. Także jeśli chcecie tylko iść nad wodę, to polecam Ksamil, bo jest naprawdę ładnie. Także my też powoli wybieramy się nad wodę. Jest 27 stopni, połowa kwietnia, także chcemy skorzystać, zanim powrócimy do tej zimnej Szwecji. Także tak, dzisiaj cały dzień nad wodą. Jeśli chodzi o hotel, to dzisiaj nic takiego ciekawego, chociaż jest to całkowicie, no, spoko hotel. Jest zaraz przy morzu. Jak widzicie, tutaj dużo budowania się dzieje dookoła. Tutaj budują, tutaj budują, ale zaraz przy morzu jesteśmy. No i jak widzicie, woda jest przepiękna. Także tak, zaraz pójdziemy gdzieś tam. A w ogóle tutaj jest Korfu.
Love, love, tell me where it's love, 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 tell me where it's love, love.
Nie. <laughs> Oczywiście nie mogło obyć się bez spróbowania owoców morza, zanim wyjedziemy. Cats are big. <laughs> You look so messy. For some reason I couldn't see it from here. What the fuck is this house?
Sì, io... Brava, brava, hai rovinato il video, cazzo.
Wszędzie, gdzie się popatrzysz, ciągle budują w tym Ksamilu. Wszystko jest jakby niedokończone. Więc opuściliśmy Ksamil, ale zaraz z miasta 6 minut drogi samochodem znajduje się taki park archeologiczny, dużo większy od tamtego, co ostatnio byliśmy i jest też na liście UNESCO. Park nazywa się Buntrint i jest to podobno jedna z takich najbardziej odwiedzanych atrakcji Albanii, więc myślę, że warto tu przyjechać.
Impressionante. I like to be in places such as Buntrint because you can see there is so much going on. There was so much going on throughout history. There were the Greeks first, right? Then of course the Romans. Then I mean the Venetians as well. You know, there are so many layers of history going on here.
There's a Caesar in here.
It's cool. Caesar was here, mamma mia.
The Grand Caesar.
Giulio Cesare, Giulio Cesare, cazzo.
A po tym parku jedziemy dalej. Odwiedzamy jeszcze po drodze źródełko, które nazywa się Blue Eye, niebieskie oko. No i później po tym niebieskim oku docieramy w głąb Albanii znowu do miasteczka Gjirokaster, czyli kolejnego UNESCO miasteczka. No i zostaniemy tam na 2 dni. Cuties!
In 500 meters, turn left.
Dotarliśmy do Gjirokaster i nie było się bez problemów, bo Google Maps pokazywało nam kompletnie zły kierunek i weszliśmy w taką malutką uliczkę zastawioną samochodem i nie umieliśmy wrócić, także no, troszeczkę było zamieszania przez chwilkę. Wszystkie tutaj uliczki w Gjirokaster są w ogóle bardzo wąskie, bardzo takie w górę idą, więc było troszkę problemów, ale jakiś pan nam pomógł. Znaleźliśmy nasz hotel i znaleźliśmy parking. Jest okej, troszkę traumatyczne to było przeżycie, ale <laughs> jesteśmy w hotelu. Tak, i bardzo ładnie tutaj jest. Tak wygląda nasz pokój. Tutaj jest łazienka. Tutaj jest... Strasznie ładne te dywaniki mają, bardzo mi się podobają. Let's get one maybe. <laughs> Hi. Tutaj są okna, tutaj jest szafa. Odpoczywasz. Tutaj jest w ogóle kominek, fajnie w zimę go odpalić. Ale tak ślicznie tu wygląda, tak o.
Bardzo fajnie.
Tutaj jest to piękny sufit. Duży, nie? Ale chyba pan nam dał jakiś upgrade, mi się wydaje. Tak wygląda hotel. Tu mamy taras. Let's go. Dzisiaj trochę kulinarnych nowości, czyli pochodzące z Gjirokastry siwki, do tego zupa z kurczaka, a Luka wziął albańskie klopsy, no i dużo michy sałatki. Gjirokaster jest niewątpliwie jednym z najpiękniejszych miejsc do odwiedzenia w Albanii i nazywane jest miastem muzeum z uwagi na pięknie zachowaną architekturę osmańską. Najważniejszą częścią tego zabytkowego miasta, oprócz pięknej starówki, jest zlokalizowany na samym szczycie zamek, który oprócz muzeum posiada doskonały punkt widokowy na miasto.
Więc byliśmy właśnie w zamku i teraz odpoczywamy z kawusią.
Zamku. Teraz znowu w centrum, w stary bazar, tak?
Mhm. I gdzie było lepiej?
Stare bazarze może być?
Powiedz mi, gdzie było lepiej, w Gjirokaster czy Berat?
To trudno.
Trudne?
Muszę myśleć o tym długiej, więcej.
Więcej? Dłużej? <laughs> Ja myślę, że Berat był ładniejszy, wyglądało ładniej, ale Gjirokaster jest pełne życia, jest tutaj dużo pamiątek, jest dużo ludzi, ma takie centrum, gdzie gromadzą się turyści i to mi się bardziej podoba, ale Berat wyglądało tak ładniej, mi się wydaje. Chociaż to też jest ładne. Ciężko, <laughs> ciężki wybór, szczerze mówiąc. Kolejny dzień, kolejne potrawy.
Tak. I mamy dobre jedzenie, jak zwykle.
Tak, tutaj mamy jakąś paszę. Tak się nazywa. Tutaj mamy ryż zawijany w liściach winnych, frytki i przysmak, ten co wczoraj miałam, przysmak ryżowy, tutaj stąd z Gjirokastry, taki o. A, czekaj, czekaj, poczekaj. Tak wygląda. Czyli po prostu ryż z ziołami.
Kiedy
Więc opuściliśmy Gjirokaster i zmierzamy do miejscowości Permet, w której zostaniemy na 2 noce. Zanim jeszcze dostaniemy się do Permet, to zwiedziliśmy po drodze jeszcze akwedukt. Akwedukt zbudowany w chyba XIX wieku. Tak, i teraz jedziemy do głównej atrakcji dzisiejszego dnia, czyli wód termalnych, gorących siarkowych wód termalnych. I już nie mogę się doczekać. Jest troszkę gorąco, ale myślę, że będzie warto. Był to bardzo fajny stop na naszej trasie i troszkę wróciłam wspomnieniami do japońskich onsenów. Woda nie była może gorąca tak jak to pamiętam z Japonii, ale było ciepło i przyjemnie. Przy tym od czasu do czasu wyczuwalny był zapach siarki, który mi zawsze kojarzy się z relaksem. Źródła znajdują się w kanionie, który ciągnie się przez kilka kilometrów, więc niektórzy łączą kąpiel z trekkingiem. Końcowo docieramy do położonego nieopodal miasta Permet. Bardzo specyficzne miasto, gdzie nie napotkasz już żadnych turystów, zwłaszcza poza sezonem, a kontrast pomiędzy brzydką komunistyczną architekturą a potężną, przepiękną naturą jest bardzo ciekawy. Miasto okrzyknięte jest mianem najczystszego miasta w Albanii i ma nawet urocze, malutkie stare miasto. My jednak nie tutaj zatrzymaliśmy się na noc. Zarezerwowaliśmy pensjonat w jednej z odizolowanych od świata wiosek w górach. Dosłownie odizolowanych, bo żeby się tam dostać, gospodarz musiał przyjechać po nas jeepem, bo nie było drogi. Będąc w wiosce, byliśmy odizolowani od świata, tylko piękna natura, zwierzęta, dużo zwierząt, <laughs> cisza i spokój. Do tego przepyszne obiady i śniadania przygotowane przez mamę właściciela.
Ale to nie były powody, dla których przyjechaliśmy właśnie tu. We wsi mieści się jeden z najpiękniejszych, najlepiej zachowanych kościołów w Albanii i tak się złożyło, że właściciel pensjonatu był jedną z niewielu osób posiadającą klucze, by ten kościół otworzyć. Turyści, którzy udają się na pieszą 3-kilometrową wycieczkę z Permet, często zastają kościół całkowicie zamknięty. Never seen bats. Czas tutaj na wsi minął nam bardzo spokojnie i powoli, ale czas ruszać dalej. Po tych dwóch dniach zmierzamy teraz na północ Albanii i zatrzymujemy się nad Jeziorem Ochrydzkim na jeden dzień. Z tego co widzę, to kolejne dni już mogą nie być takie ładne jak dotychczas. Teraz już widać, że chmury jakieś się zbierają. Dzisiaj w nocy też padało, więc tak, ostatnie dni mogą być już nie takie ładne, ale no, w końcu kwiecień i tak mieliśmy dużo szczęścia, tak mi się wydaje. Problem z Albanią jest taki, że nigdzie nie ma autostrad i ciągle są takie drogi właśnie, ciągle skręcanie, wysokości i tak trzeba bardzo powoli jechać. Że to jest chyba największy minus dróg w Albanii. Ostatni dzień na trasie i jesteśmy w miejscowości Lin nad Jeziorem Ochrydzkim. Tam za mną już jest Macedonia, jesteśmy na samym takim koniuszku Albanii. Dzień może dzisiaj nie jest najładniejszy, ale słyszałam, że w lato to miejsce naprawdę tętni życiem i jest bardzo ładne. Jezioro, jak jest ładna pogoda, to jest bardzo niebieskie, bardzo czyste, prawie jak morze. Także myślę, że w ładną pogodę, w lato bardzo warto tutaj nawet zostać na wakacje, bo woda jest cieplejsza niż morze, a wciąż bardzo czysta. No my niestety nie zastaliśmy jezioro w takiej najładniejszej formie, ale jeśli wy macie okazję, to naprawdę polecam, bo nie tylko jezioro jest piękne, ale również miasteczko Lin ma dużo do zaoferowania, dużo do zwiedzania, także polecam. Luka bardzo chciał zobaczyć jakiś bunkier w Albanii, bo tutaj jest bardzo dużo bunkrów i ten chyba jest jeden z najbardziej takich fotogenicznych.
Ostatni dzień w Albanii i na ten dzień będziemy już tylko w Tiranie, w stolicy. Wieczorem mamy już lot, ale bardzo późno, chyba jakoś tak 21:00, także cały ostatni dzień spędzimy jeszcze w stolicy. No i pokażemy Wam jeszcze na sam koniec, jak to tutaj wygląda. Nie jest aż tak źle, jak mi się wydawało. Myślałam, że będzie tutaj gorzej to wyglądało, a w sumie wydaje mi się, że pobija to na pewno Jerewan w Armenii. Także nie jest najgorzej. Jest tutaj całkiem fajne życie nocne również, więc zobaczymy teraz dzisiaj. Pokażę Wam.
Tirana nie jest najpiękniejszym miastem na świecie, ale tętni ono życiem i mimo wszystko jest tutaj co robić i nuda nie będzie doskwierać. Jedną z najpopularniejszych atrakcji w centrum miasta jest bunkier przerobiony na całkiem duże i bardzo informatywne muzeum. Korytarze są jednak bardzo wąskie, więc radzę omijać w weekendy. Od siebie polecam zaglądnąć również do położonego na głównym placu meczetu oraz zagłębieniu się w kulturę kafejek.
Nigdy nie widzieliśmy tyle kafejek, co w Albanii. W Albanii dosłownie jest kafejka co drugie miejsce i pełna ludzi pijących espresso. Co?
I think it's the capital in the whole world, but I may be wrong, with the most concentration of cafes and bars.
Aha, no i koniecznie będąc w Albanii musicie spróbować gyrosa, tutaj znanego jako suflaki. Jest to idealny fast food tego kraju i jedliśmy go przez cały nasz pobyt w Albanii, ale jakoś wcześniej nie miałam okazji o nim wspomnieć. Jeśli dotrwałeś do samego końca, to wow, <laughs> bardzo doceniam. I jeśli jeszcze tego nie robisz, to zachęcam do subskrypcji tego kanału po więcej. Do następnego razu. Cześć!